Köszönöm, legyen nektek szerencsém. Tessék.
Pan mówi po polsku?
Tak, tu się mówi po polsku, po rosyjsku, po szwedzku i po angielsku. Co pan chce sprzedać?
Ja kupić kryształ.
Tu y, kupić, my kupić kryształ.
Nie, nie my kupić kryształ, ja kupić kryształ.
My kupić od ja kryształ.
Ja kupić od my kryształ.
Moment. Könyörgöm. Van itt egy lengyel. Valamit akar eladni, vagy venni, gyere, légy kedves, mert én nem tudom, nem értek vele szóval.
Czy pan jest Polak?
Tak, ja Polak.
Polak z Polski?
Tak, Warszawa, Wisła, Polska, Polska.
I co pan chce sprzedać?
I ja chcę kupić kryształ, ja Polska.
A dlaczego pan tak źle po polsku mówi?
Ja źle mówię po polsku? To wy źle mówić po polsku.
Ez egy egész csodálatos ember, én nem tudom, hát próbáld meg lassan megkérdezni, mit akar eladni.
Może pan powie jeszcze raz powoli, co pan chce sprzedać?
Ja chcę kupić kryształ. Tani, nieduży, na prezent.
I pan przyjechał z Polski i pan chce kupić tutaj prezent kryształ?
Tak, tak, tak.
U nas, w Budapeszcie, w naszym sklepie?
Tak.
Na hát egy lengyel nem vesz itt, itt elad kristályt. Kérdezd még.
Ja bardzo przepraszam, kolega to tak zaskoczyło, że Polak z Warszawy chce u nas kryształ kupić, że nie zdążył powiedzieć, że my nie prowadzimy kryształ.
Ale chciał kupić?
On chciał kupić?
Tak.
Ja? To pan chciał kupić.
Ja chciał kupić, ale on chciał kupić, gdybym ja chciał sprzedać.
Nic z tego nie rozumiem. Może pan mówi po angielsku?
Tak, mówię. Do swidania. Goodbye.